Koniec bezpiecznego kredytu 2% i początek mieszkania na start. Rząd zapowiedział nowy program dopłat do kredytów mieszkaniowych. Chcą z nim wystartować w połowie 2024 roku. W tym filmie omówię wstępne założenia programu, czyli kto będzie mógł z niego skorzystać, na czym będą polegały dopłaty, czy będą jakieś limity oraz jak się do programu przygotować. Nazywam się Marcin Wypych i z prostodompl bezpłatnie pomagamy zaciągnąć najtańsze kredyty hipoteczne już od 13 lat. Zapraszam na film o nowym pomyśle rządu na dopłaty do kredytów mieszkaniowych, czyli Mieszkanie na start. Na początek trzeba zaznaczyć, że to są wstępne założenia programu. O tym informował minister rozwoju i technologii, ministerstwa, które jest odpowiedzialne za program. Jego finalny kształt prawdopodobnie będzie się jeszcze trochę różnił, czy na pewno będzie się różnił, bo nie znamy szczegółów, natomiast te założenia na 99% będą niemal niezmienione. Po pierwsze, kto może skorzystać z programu? Tak jak było to w bezpiecznym kredycie. Single, związki nieformalne i małżeństwa. Ale bardzo ważne jest to, że w tym wypadku przy związkach nieformalnych nie musimy mieć dzieci. Związki nieformalne bez dzieci również mogą skorzystać z programu. Co więcej, będą mogły z programu skorzystać związki nieformalne osób tej samej płci. Minister podkreślił, że w tym programie będą obowiązywały kryteria dochodowe, czyli jeżeli będziesz zarabiał powyżej pewnego limitu, będziesz mógł skorzystać z programu w ograniczonym stopniu. I teraz limity dla poszczególnych gospodarstw wyglądają następująco. W przypadku gospodarstwa jednoosobowego limit to 10 tysięcy złotych brutto, czyli około 7140 złotych netto dochodu. W przypadku gospodarstwa dwuosobowego, czyli to może być singiel z dzieckiem lub małżeństwo lub związek nieformalny, dochód to maksymalnie 18 tysięcy brutto. Przy założeniu, że jest on podzielony po połowie, jedna osoba zarabia 9, druga 9, dochód netto wynosiłby około 12 900 zł netto. W przypadku gospodarstw trzyosobowych dochód to 23 tysiące złotych brutto, czyli około 16 300 netto. Czteroosobowych 28 tysięcy brutto, czyli 19 600 netto. Pięcioosobowych 33 tysiące złotych brutto, czyli 23 tysiące złotych netto. Miejcie proszę z tyłu głowy, że te kwoty netto, które podaję, to są kwoty przybliżone. One są uzależnione od kilku czynników, od tego, jaki jest podział między partnerami w gospodarstwie, jaki jest podatek dochodowy, jaki płacicie, one są różne dla różnych rodzajów dochodów. To są przybliżone mniej więcej kwoty netto, a mówię o nich, bo te kwoty netto to są te, które dostajecie na rękę. Przy umowie o pracę one powinny być mniej więcej takie, o jakich wspominałem. Dla gospodarstw więcej osobowych niż 6 nie znamy jeszcze tych limitów, prawdopodobnie będą trochę większe. Bardzo ważne jest to, że gospodarstwa z większymi dochodami niż te, o których mówiłem, również będą mogły skorzystać z programu Mieszkanie na Start, ale im bardziej dochód przekracza limit, tym mniejszą dostaniemy dopłatę. I wstępne założenie jest takie, że za każdą złotówkę Przekroczonego dochodu nasza dopłata będzie pomniejszona o 50 groszy. Więc jeżeli nasz dochód będzie wyższy o 1000 zł, to dopłata będzie pomniejszona o 500 zł. Jakie nieruchomości będzie można skredytować kredytem z programem Mieszkanie na start? Nie mamy jeszcze za wiele szczegółów. Na pewno wiemy, że będzie to musiało być pierwsze mieszkanie dla wszystkich rodzajów gospodarstw domowych poza gospodarstwami pięcioosobowymi i większymi. Te gospodarstwa będą mogły skredytować również drugą nieruchomość, jeżeli ona będzie większa od tej pierwszej. Nie mamy jeszcze szczegółów, czy będzie można kredytować domy, mieszkania z rynku wtórnego i pierwotnego. Możemy się tylko domyślać, że prawdopodobnie tak będzie, ale szczegóły będą podane na dalszym etapie prac nad programem. Nie wiemy jeszcze, jakie będą limity metrażowe i limity cenowe i czy w ogóle będą dotyczące nieruchomości, czyli czy będziemy mieli ograniczoną powierzchnię mieszkania, które możemy kupić, domu, który możemy wybudować, oraz czy maksymalna cena mieszkania albo cena za metr kwadratowy nie będzie mogła być wyższa niż. Minister nic o tym nie wspominał, więc możemy się domyślać, że ich nie będzie, ale jeszcze nie byłbym tego taki pewien. Tak jak przy bezpiecznym kredycie, w przypadku mieszkania na start jego korzyści polegają na tym, że dostaniemy dopłaty do oprocentowania. One również będą obowiązywały przez 10 lat i wysokość tych dopłat, czy nasze finalne oprocentowanie po dopłatach będzie uzależnione od tego, jak liczne jest gospodarstwo domowe, które korzysta z programu. I w przypadku singli gospodarstw dwuosobowych oprocentowanie po dopłatach wynosiłoby 1,5%, w przypadku gospodarstw trzyosobowych oprocentowanie po dopłatach wynosiłoby 1%, w przypadku gospodarstw czteroosobowych po dopłatach oprocentowanie wynosiłoby 0,5%, a w przypadku gospodarstw pięcio lub więcej osobowych 0%. Kwota kredytu, do której będzie przysługiwała dopłata, będzie uzależniona również od liczebności gospodarstwa domowego. Ogólnie ten program bardzo faworyzuje większe gospodarstwa domowe. I limity wyglądają następująco. W przypadku gospodarstwa jednoosobowego dostaniemy dopłatę maksymalnie do kredytu 200 tysięcy złotych. W przypadku gospodarstwa dwuosobowego do 400 tysięcy złotych, trzyosobowego do 450 tysięcy, czteroosobowego do 500 tysięcy, a pięcioosobowego do 600 tysięcy złotych. Za każdą osobę powyżej 5 osób dostaniemy dodatkowe 100 tysięcy złotych limitu, czyli będziemy mogli w przypadku gospodarstwa sześcioosobowego dostać dopłaty do kredytu maksymalnie 700 tysięcy złotych. I tutaj bardzo ważne, sam kredyt będzie mógł być wyższy niż te limity, o których wspomniałem, ale dopłatę dostaniemy do tej kwoty, o której mówiłem. Natomiast nadwyżka nad ten limit będzie oprocentowana na normalnych rynkowych zasadach. W najbliższych dniach postaramy się oszacować przybliżone raty dla różnych scenariuszy, więc jeżeli chcecie wiedzieć, ile mniej więcej będą wynosiły, subskrybujcie nasz kanał. Dość optymistycznie zostaliśmy poinformowani, że zamierzają uruchomić program, rządzący zamierzają uruchomić program w połowie 2024 roku. Póki co podajemy taką informację, ale mocno zaznaczamy, że według nas to jest bardzo, bardzo ambitny plan. I jeżeli im się to uda zrobić, to prawdopodobnie będzie tak jak przy bezpiecznym kredycie. Na początku będzie bardzo duży chaos. Program ma trwać przez 2 lata, czyli 2024 i 2025 rok, do końca 2025 roku. Przy czym pamiętajcie, że tutaj również będą limity na każdy rok, więc może się okazać, że program skończy się szybciej niż koniec roku i tak będzie najprawdopodobniej. Nie wiadomo jeszcze jak w 2024. Z racji tego, że będą tu pewne ograniczenia, nie każdy będzie mógł skorzystać z tego programu, to prawdopodobnie nie będzie się wyczerpywał tak szybko jak bezpieczny kredyt. Natomiast w zależności od tego, jaki będzie limit, zwłaszcza na 25 rok, bo na 24 już znamy, może się okazać, że jednak on skończy się dużo szybciej. Jak już poznamy limity, będziemy mniej więcej wiedzieć, jak program działa, to będziemy oczywiście informować, kiedy będzie się to kończyć. Natomiast te osoby, które będą chciały przystąpić na początku programu, gdy on wystartuje i na początku 2025 roku, na pewno nie będą miały problemu z przystąpieniem i skorzystaniem. Jak się przygotować do mieszkania na start? Po pierwsze, doświadczenie ze wszystkich poprzednich programów dopłat do kredytów mieszkaniowych uczy nas, że te osoby, które postanowiły skorzystać z programu na jego początku, zyskały najwięcej. Nie szukajmy daleko, weźmy na tapet bezpieczny kredyt 2%. Od lipca zeszłego roku do grudnia zeszłego roku wzrost cen spowodowany głównie tym programem, nie ma się co oszukiwać, jest szacowany na ponad 20%. To oznacza, że osoby, które kupiły mieszkanie A w lipcu zeszłego roku, zapłaciły za nie przykładowo 500 tysięcy złotych, za to samo mieszkanie w grudniu zeszłego roku trzeba było zapłacić ponad 600 tysięcy złotych. To jest ponad 100 tysięcy złotych więcej. I okej, dostaniemy dopłaty również do tych 600 tysięcy złotych, ale to nie znaczy, że nie płacimy tych ponad 100 tysięcy. Więc prawdopodobnie niestety im szybciej, tym lepiej. Oczywiście, żeby skorzystać z programu na jego początku, podczas jego startu, to trzeba być bardzo dobrze przygotowanym i być na bieżąco. Dlatego sugeruję mocno zasubskrybować nasz kanał i włączyć wszystkie powiadomienia. Oprócz tego możecie umówić się z nami na bezpłatną konsultację, podczas której policzymy Waszą zdolność już oszacowaną pod ten program Mieszkanie na Start. Powiemy, z jakimi kosztami na start musicie się liczyć przy zaciąganiu kredytu hipotecznego, jak będzie wyglądał proces i ile to będzie trwało.
Oraz czy są jakieś dokumenty, które warto załatwiać już teraz. Jeżeli chcecie umówić się na taką konsultację, zapraszam na naszą stronę prostodompl. Tam jest taka zakładka bezpłatna konsultacja. Klikacie, uzupełniacie formularz, odzwaniamy tego samego dnia, najpóźniej następnego. Dzięki i do zobaczenia.